Dzień numer 2 nagrywania programu Na Osi. Dziś troszkę cieplej będzie, tylko -5 jest. To wręcz fala ciepła, upały. Można iść bez czapki i szalika. Jest ekipa, już przyjechała. Także zobaczymy, gdzie są. Stoją, mrugają migaczami. Hehehe, światełkami mrugają. Proszę bardzo. Zobaczymy rejestrację. Witam, witam. Tak się przejąłem tym nagrywaniem, że idę i nagrywam cały czas.
Ja właśnie mówię, nie uczesałem się.
No.
Są na wczorajszy, że tu naczepa gdzieś jest.
Ty może się dzwoni do niego, żeby on to auto wzięli na tą drugą stronę.
No jest naczepa. Silnika nie ma.
Ale tu da się za płotem tam są, czy?
Wjeżdżasz do środka?
Pewnie fajnie.
Nie wiem co.
No one chyba się odsuwają, wiesz?
Tak? No to gazu dodam.
Proszę, przyjechało Iveco. Ja sobie muszę sam swoje nagrać. Jak się wchodzi do środka, ale jak to będę nagrywał i trzymał kamerkę, to jak zlecę stąd, to będzie dopiero heca. Ach. Dobra, cicho, kamera mi zaraz spadnie. Nie mam gdzie jej postawić, mam bardzo mało stabilną kamerkę. Dowód rejestracyjny mam. Mogę się wypiąć na wszystkich i ruszyć w drogę. Trzeba się tu rozebrać, cieplutko jest w kabinie. Wszystko jest tu wygodne. Nie wiem, jak się kierownicę reguluje. Choć na pewno ma jakąś regulację kierownicy. Retarder. Albo obsługa skrzyni biegów.
Chyba go odpalę. I jadę, nie czekam na nikogo, tylko ruszam w drogę i jadę. Tu pan z kamerą. Nasz van na osi. Swoje. Proszę, jesteśmy u Mercedesa.
Ale ten Actros nowy to jest naprawdę w środku, to jest bajka.
Ale to ten nowy będzie tutaj, czy poprzedniej generacji?
Nie, chyba stary, chyba stary, chyba stary.
Nie będzie jeszcze nowy.
Chyba stary będzie. Dobra, fajnie.
Tutaj jest to, o co Polska walczyła. Właśnie tego chcieliśmy zobaczyć. Truck roku 2012. Podobno jestem przypięty do innego ciągnika, ale mają to zmienić, także chyba się przejadę takim. No zobaczymy, nie wiem, bo my chyba jesteśmy... Tam jest ten zestaw, w którym mam jechać. Ale może się uda przypiąć tego i przejechać się najnowszym Actrosem. Zaraz wlezę do środka i zobaczę, jak to wygląda. Bo podobno jest odlotowy. Pachnie nowością. Deska rozdzielcza klasy takiej już prawie, że jak w Mercedesie, no jak w Mercedesie, także.
Kluczyki są w środku?
Kluczyki są, tak. Bez gwiazdy nie ma jazdy, tak. Warto mieć go w drużynie.
Gdzie można porównać dwie generacje Mercedesów. I ten stary wcale nie wygląda na starego. On też wygląda na nowoczesny samochód. Ale koło siebie, jak się na nie spojrzy, to jednak jest różnica.
Gotowy do tego.
Sprzęt poważny był. Nie da się ukryć, że najlepszy. Takim sprzętem robimy filmy. Znaczy nie ja oczywiście, ale profesjonaliści. Warto mieć go w drużynie. Actros, mała kabinka, ale wcale taka mała nie była. Jeszcze pewno.
Piotrze, mogę cię prosić? Mandacie?
Proszę wejść i nas polubić, będziemy mieć
Fajne porównanie aktrosów.
No. To właśnie widać, że ten postęp jest.
No miłego zobaczenia.
No i miłej pracy w takim razie.
No wzajemnie.
Trochę wyższej temperatury do pracy.
Schowajcie się.
Dzisiaj to już
<laughs> Dzięki. Dawaj, modry, jedziemy, kurde, bo następny czeka, to Volvo teraz. A później się rodzimy.
Dzięki bardzo.
Cześć. Tu nic nie wkładacie?
Nie trzeba przetrzeć tego, na przykład, czy to Aha.
Przetrzemy tam.
Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam wszystkich przyjaciół Hioba.
Ja również.
No właśnie, od ekipy pozdrowienia mamy.
Wszystkich pozdrawiam.
No, wszyscy nas pozdrowią, tylko Ola nas nie pozdrawia.
Ja serdecznie pozdrawiam wszystkich fanów na forum Hioba. Gdzie?
Wiem, gdzie zjechać. A tam nie byłem nigdy jeszcze.
A to renówka na koniec zostaje, czy...
Tak.
Tak.
Renówka na koniec.
Za karę.
Ale dziwne, bo torebka, ta skórka się nie spociła. No, się ściągnąć gdzieś. Chyba, że jeszcze wieczorem.